Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych.
Cześć akwaryści, jesteśmy w Płocku na konkursie Gupika. Dzień dobry. Tutaj mamy prezesa, dyrektora, osobę, która zorganizowała to wydarzenie, czyli konkurs Gupika. Nagramy film z konkursu?
Tak, ale od razu protestuję. To nie ja zorganizowałem, to klub PoeciliaReticulata i wszyscy klubowicze tutaj ciężko pracują od paru dni.
Bez takiego wielkiego człowieka jak Krzysztof Kelman pewnie by się to wydarzenie tu nie odbyło. Zapraszam na film, porozmawiamy 20 minut o tym pięknym wydarzeniu, a Was proszę o komentarz pod filmem, subskrypcję i łapkę w górę. Zaczynamy! Witajcie akwaryści i dzisiaj właśnie przedstawimy szczegóły konkursu gupików. Powiemy o wszystkim, jak to wygląda. Cześć Krzysiek.
Witam.
Opowiedz nam, o co chodzi z tym konkursem gupików. Może na początku, jak się zapisać do klubu, czy jak przystąpić do udziału w takim konkursie.
To zacznijmy od początku. Jestem szefem klubu PoeciliaReticulata, czyli klubu hodowców ryb żyworodnych ze szczególnym uwzględnieniem gupika. Jest to najstarszy klub w Polsce. On istnieje od 1972 roku i aktualnie ma siedzibę w Płocku, w Płockim Ogrodzie Zoologicznym. I tutaj w Płocku od 2015 roku co roku urządzamy konkurs gupika w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy Gupika, a także prowadzimy klasyfikację Mistrzostw Polski. Zawsze jest to pierwszy weekend września, także co roku zapraszamy w pierwszy weekend września na tą wielką imprezę. Jest to jeden z największych konkursów gupika w Europie.
No i tutaj, tak jak mówisz, przyjeżdżają też hodowcy z całej Europy, tak? Czy też i ze świata?
Przyjeżdżają z całej Europy, ale zdarzało się też, że i ze świata. Mieliśmy ryby do oceniania z Tajwanu, ze Stanów Zjednoczonych, ale ogólnie są to mistrzostwa Europy, więc przyjeżdżają hodowcy z tych wszystkich krajów, gdzie istnieją właśnie kluby gupikowe. Jest to kilkanaście krajów w Europie. Przyjeżdżają też sędziowie, dlatego że w takim konkursie uczestniczy 6 sędziów, 5 takich, którzy sędziują i szósty, który nadzoruje konkurs, to jest obserwator międzynarodowy. Ja staram się co roku, żeby każdy sędzia był z innego kraju.
Okej. I powiedz, jak w tym roku wypadła nasza reprezentacja polska na konkursie?
Jesteśmy największym klubem gupikowym w Europie i tu się muszę pochwalić, nie dość, że członek naszego klubu wygrał w tym roku Grand Prix w obu kategoriach, czyli czyli wygrał i kategorię trójek, i kategorię par. To jeszcze dodatkowo już wiemy, bo jest to ostatni konkurs w Europie w tym roku, nasz członek, czyli nasz klub zdobędzie Mistrzostwo Europy i to podwójne w kategorii trójek samców i w kategorii par gupików.
Dodam, że już mamy tutaj na kanale moim film z odwiedzin u Damiana.
Tak jest, film z odwiedzin u Damiana i Damian w tym roku przebił wszystkich, zdobył zdecydowanie bardzo wysokimi wynikami mistrzostwo, podwójne Mistrzostwo Europy. No i co za tym idzie, oczywiście będzie również podwójnym mistrzem Polski.
Więc jak ktoś nie widział tego filmu, to też zapraszam do obejrzenia, żeby zobaczyć tą hodowlę Damiana i posłuchać, jak on doszedł do sukcesu. Teraz chciałem się też dowiedzieć, czy tacy zwykli ludzie z ulicy, którzy chcieliby mieć taką piękną rybę, można powiedzieć najpiękniejsze w Europie, czy mogą jakoś zdobyć tę rybę na takim konkursie, kupić, jak to wygląda?
Tak, my pod koniec konkursu sprzedajemy również ryby dla osób z zewnątrz. Chodzi o to, żeby uzyskać środki na organizację kolejnego konkursu, ponieważ no jednak ten konkurs trochę kosztuje, to jest sprowadzanie sędziów z zagranicy, zapłacimy im za hotel, catering, parę innych wydatków mamy, choćby puchary czy nagrody. Korzystamy to oczywiście ze sponsorów, ale też musimy trochę własnych pieniędzy zarobić. Także zawsze na tej wystawie można się w te ryby zaopatrzyć, ale można też przyjechać i porozmawiać z hodowcami i czasami już jakby poza wystawą coś tam od nich kupić do swojej hodowli.
Okej, czyli można kupić na takiej aukcji te ryby i powiedz, jakie to są ceny. Czy to zwala z nóg, czy nie? Jak to wygląda?
To znaczy my zaczynamy aukcję, czy zaczynamy sprzedaż, to jest 50 zł za parę, czy 50 zł za zestaw trzech samców. To jest taka cena wyjściowa i często to na tej cenie po prostu zostaje. Ale tak naprawdę, żeby mieć kontakt z hodowcami i żeby w tej branży hodowli gupików zaistnieć i spotykać się z kolegami, najprościej jest się po prostu zapisać do klubu, zostać członkiem klubu PoeciliaReticulata. To jest stowarzyszenie zarejestrowane w KRS-ie jako samodzielne stowarzyszenie, działające absolutnie legalnie, rozliczające się co roku z fiskusem. I zapraszamy do udziału w klubie PoeciliaReticulata.
Czyli można się zapisać śmiało do klubu, każdy może wziąć udział i się zapisać, tak?
Tak jest. Każdy może wziąć udział, się zapisać, wypełniając odpowiednią deklarację.
Może teraz byśmy też wspomnieli o nagrodach. Co w takim konkursie można wygrać? Jakie są nagrody? Słyszałem coś o jakichś specjalnych sponsorach i nagrodach w tym roku. Można powiedzieć, że tutaj kolega mi podpowiedział, że to by pierwszy raz się chyba zdarzyło w Europie. O co chodzi?
Przede wszystkim najważniejszy jest prestiż. Ktoś wygrywa, ktoś jest mistrzem, ktoś ma najlepsze gupiki w Europie albo na świecie, to jest najważniejsze. Oprócz tego w każdej kategorii przyznajemy puchary specjalnie opisane. Natomiast myśmy jeszcze sobie stworzyli dodatkową jakby kategorię, trochę tak kategorię dla publiczności. Creative Guppy Breeder, czyli niezależnie od tego, ile który zestaw dostał punktów, to wybieraliśmy sobie tak dla oka najciekawszy zestaw i tak dalej, i tak dalej. Nagrody są fundowane przez sponsorów, czyli największe firmy zoologiczne w Polsce i nie tylko. I to są nagrody oczywiście związane z branżą zoologiczną.
Ale też słyszałem, że ktoś dostał namiot.
Tak, tak. Jest taka wielka firma, która zajmuje się handlem artykułami sportowymi i kiedy pracownicy tej firmy, szefostwo tej firmy zobaczyło, że robimy coś takiego, oni mają w logo kolor niebieski, stwierdzili, że oni ufundują nagrodę dla najbardziej niebieskiego gupika i rzeczywiście takiego sobie wybrali i w nagrodę przekazali bardzo piękny namiot składany.
No, to też fajna nagroda, taka życiowa.
Tak.
Powiedz mi, tutaj można powiedzieć w naszym klubie, bo też należę do tego klubu, ilu mamy teraz członków?
Tak jak mówię, my jesteśmy najliczniejszym klubem w Europie. Mamy w tej chwili dokładnie 41 członków.
Okej.
Czyli takich zaawansowanych, można powiedzieć, już hodowców gupików.
I pewnie po tym filmie będziemy mieli 80 członków w następnym roku, jak będziemy również nagrywać film jak co roku.
Oby tak było. Tak tego sobie życzymy.
Tak. I powiedz mi, może zdradzisz sekret, bo myślę, że ty jesteś jedną z osób, które wiedzą, jak to zrobić. Co zrobić, żeby mieć takiego pięknego gupika? Czy to jest jakiś magiczny przepis? Jakie są tajemnice uzyskania takiej pięknej ryby?
Gdybym wiedział na 100%, co trzeba zrobić, żeby uzyskać najlepszą rybę na świecie, to zabawa nie miałaby już sensu w takim razie, bo po prostu ja bym miał cały czas tego najlepszego gupika na świecie i inni hodowcy już by go nie musieli hodować. Chodzi o to, że jesteśmy pasjonatami, akwarystami, hodujemy te gupiki od wielu pokoleń, różne odmiany, bawimy się genetyką, oczywiście w całej Europie i w całym świecie i dążymy do doskonałości, żeby te gupiki były jak najlepsze. Ale wiemy, że gupik to jest ryba, która żyje krótko. To nie jest tak, że wyhodujemy sobie parę i ta para będzie przez 10 lat czempionem. One zwykle wystawiane są tylko przez jeden sezon, a potem trzeba uzyskać następne pokolenie, krzyżując je odpowiednio między sobą, dolewając świeżej krwi, eliminując jakieś wady genetyczne, które wychodzą w fenotypie, więc to jest ciągła, nieustająca praca genetyczna, praca hodowlana, poznawanie genetyki, poznawanie biologii, poznawanie nowych mutacji u gupików, bo one też co chwila występują, nowych kolorów podstawowych, nowych kolorów nałożonych, więc niesamowita frajda z tego, co się wyhoduje i z tego, co można światu pokazać.
A powiedz mi, tak jak bywa na konkursach, zawodach, czasami jest małe jakieś oszustwo, cheatowanie. Czy się zdarzają takie rzeczy na konkursach gupika?
No pewnie mogą zdawać się oszustwa, ale konkurs polega na tym, że wystawiamy 13 standardów i albo to są pary, albo to są trójki samców i często jest tak, że te standardy są trochę zbliżone do siebie budową i nawet sędziowie przy kodowaniu standardów, kodowaniu kolorów czasami się zastanawiają, czy dany standard to już jest lira, czy jeszcze dwumie, czy to jest wachlarz, czy już triangiel, czy to jest half moon lub triangiel i tak dalej, i tak dalej. Nawet nie trudno tutaj mówić o oszustwie. To są po prostu pewne cechy zmienne gupika, które się nie da wyliczyć matematycznie, tylko trzeba to w jakiś tam sposób przez dobre oko hodowcy ocenić. A zdarzają się takie błędy na przykład, czasami w akwarium pływa przepiękny samiec z przepiękną samicą i są zdyskwalifikowane, dlatego że w tej parze nie ma zgodności genetycznej. To znaczy samiec jest innej odmiany i samica innej odmiany i to można powiedzieć to takie trochę oszustwo, czasami zamierzone, często niezamierzone przez hodowcę.
Okej, a powiedz, no, Azja na tle gospodarki mocno wybija się teraz do przodu, jest dużą konkurencją dla na przykład Europy. Jak to wygląda z gupikami? Jak wypadamy na świecie, jeśli chodzi o konkursy gupika? Czy mamy szansę w konkurencji z takimi wielkimi potęgami jak na przykład Chiny czy inne kraje azjatyckie?
Znaczy, mamy szansę i my z nimi oczywiście konkurujemy, natomiast europejska hodowla czy północnoamerykańska jest troszeczkę inna, bo jest hobbystyczna, a hodowla azjatycka to jest raczej hodowla profesjonalna. My hodujemy poszczególne linie, poszczególne osobniki, poszczególne pary i staramy się coś z tego wyciągnąć. Natomiast Azja robi to raczej masowo. Hodują setki tysięcy, miliony gupików i z nich tam starają się coś pokazać, co by wygrywało na wystawie. Także jest tu zupełnie inne podejście. U nas jakby hobbystyczne, pojedyncze, a oni raczej profesjonalnie, oni z tego żyją i robią to w olbrzymich ilościach, zalewają cały świat rybą niekoniecznie dobrą, ale jakąś taką w miarę efektowną. Także ściągamy, także stamtąd do Europy też przyjeżdża ryba. Ona nie zawsze jest dobra, ale często jest po prostu tania i zalewa nasz rynek. I taka typowo masowa ryba z Azji to nie wytrzymałaby konkurencji z naszymi wyselekcjonowanymi pojedynczymi egzemplarzami.
Czyli wypadamy dobrze na takich konkursach i dobrze to wygląda.
Tak, tak.
A jeszcze tak zapytam, bo w akwarystyce widać taką trochę stagnację, jakby było mniej akwarystów. Jak to wygląda w świecie fanów gupików? Czy są młodzi adepci hodowli gupików, czy raczej liczba hodowców się zmniejsza? Jak to widzisz z racji doświadczenia wieloletniego?
Niestety ja też obserwuję stagnację w akwarystyce. Kiedyś młodzi ludzie, jeszcze w moim pokoleniu, to wszyscy przechodzili przez stadium akwarium, a dzisiaj wszyscy ludzie przechodzą przez stadium młodzi, nie wiem, laptopa, telefonu komórkowego i to często im wystarcza za wszystkie zainteresowania. Na świat gupików to było tak, że jeszcze kilka lat temu on pomalutku wymierał, tak? Byli starzy hodowcy, nie było właściwie młodych hodowców, ale jeżeli chodzi o nasz klub, to widzimy właśnie powrót, taki renesans. Do klubu zapisuje się w tej chwili dużo młodych ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę z gupikiem. Natomiast jeżeli widzę te kluby w innych krajach, to tam jednak 2/3 to są ci starzy hodowcy, którzy już pewnie długo ryb nie będą hodowali, taki mały dopływ świeżej krwi. Na szczęście nasz klub udaje się w tej chwili rozwinąć. My mamy, mimo że mieścimy się w Płocku, to mamy członków z całej Polski i widać w ostatnich kilku latach taką falę młodych hodowców, którzy już zaczynają wystawiać ryby, już zaczynają się tym pasjonować.
A wiesz, jaki jest sekret? Bo ja wiem.
Nie wiem, nie znam sekretu.
<laughs> To pewnie moje filmy na YouTubie przyciągnęły ich do hodowli gupików.
No widzisz, a kiedyś przyciągały ich moje akwaria, a dzisiaj filmy ich przyciągają. To jest to, co potwierdzasz właśnie, że tak, że laptop, komputer, telefon komórkowy jest ważniejszy w tej chwili niż ta ryba.
No wiesz, w ciągu miesiąca pewnie ten film zobaczy 20 tysięcy ludzi. Niech procent z tego przyjdzie do gupików. Myślę, że będzie super.
Ale ja kilka lat temu zrobiłem takie spotkanie w jednej z płockich szkół. Istnieje takie koło akwarystów, to około 30 młodych ludzi prowadzonych przez nauczyciela. Oni poprosili mnie o spotkanie na temat akwarystyki. Ja zrobiłem takie spotkanie. I w trakcie tego spotkania się okazało, że tych 30 młodych akwarystów właściwie w większości nie ma akwariów. Tam chyba z 5 osób może miało akwaria, a reszta to byli tak zwani akwaryści na sucho. Oni się interesowali, ale dla nich było problemem założenie akwarium, karmienie ryb, sprzątanie filtrów, podmiana wody. Oni woleli to po prostu na filmach tylko oglądać, więc byłem zaskoczony, bo myślałem, że ci młodzi, którzy są w tym klubie akwarystycznym, no to oni będą mieli już akwaria. Przynajmniej po jednym, a się okazuje, że jednak nie. Elektronika tutaj wygrywa i media.
Spojrzenie młodych ludzi jest inne. Przykład ostatnio ktoś zapytał mnie, czy używam czata GPT. Ja powiedziałem, że staram się jak najmniej, bo ogłupia. A jak zapytałem dwudziestolatka, czy używa czata GPT, to on powiedział, używam go mało, bo przez niego jest zużywana woda i energia elektryczna i to niszczy świat. Więc no, spojrzenie na różne tematy bywa różne z racji na wiek.
Ja jestem ciekawy, czy ten młody człowiek na przykład regularnie sprząta swój pokój, żeby uporządkować świat, a to już zupełnie odrębne zagadnienie.
No właśnie. Powiedz mi,
Gupiki to się z reguły karmi jakimiś pokarmami specjalnymi, czy jedzą bardziej mięsne pokarmy, roślinne? Jak ty uważasz?
A tu ilu hodowców, tyle opinii i każdy hodowca stara się wypracować własne metody. Staramy się też myśleć o tym, co te gupiki jadły w naturze. Gupik to jest taki mały drapieżnik w naturze, który jednak chętnie też roślinnego pokarmu sobie troszeczkę poje, więc tutaj każdy hodowca ma jakby własne przepisy. Są tacy, którzy stosują żywe pokarmy, inni twierdzą, że raczej tych żywych nie chcą stosować ze względu na możliwość wprowadzenia chorób, stosują mrożone, inni stosują płatki, następni stosują granulaty. Ja myślę, że prawda leży po środku. Trzeba po prostu wszystkiego stosować tyle, ile potrzeba, obserwować swoje ryby, jak jedzą, czy nie są chore i każdy swoją metodę jakąś tam wypracowuje. Zresztą są różne populacje ryb. Ja miałem populację różnych ryb dzikich, żyworodnych, gdzie jedna populacja tego samego gatunku była bardziej roślinożerna, inna populacja bardziej mięsożerna, bo właśnie w naturze spotykały trochę inne rodzaje pokarmu. I tu tych gupików no, też trzeba po prostu wypracować własne metody. No my w Szotchowie na rybku stosujemy oczywiście solowca świeżo wylęgniętego, stosujemy mrożonki, stosujemy różne pyliste pokarmy, a dalej no to tak już jak każdy, tak jak ma każdy doświadczenie, to tak się to stosuje.
Okej, ten film też pokazał ryby konkursowe. Pokazaliśmy też, które ryby wygrały, żeby nasi widzowie zobaczyli mniej więcej, jak wyglądają ryby na konkursie. Też oczywiście chciałem wszystkich zaprosić od siebie do zapisania się do klubu tutaj fanów gupików z Płocka i za rok, żeby większa ilość fanów gupików wystąpiła na konkursie. Czy ty masz jakieś przesłanie tutaj dla naszych widzów? Coś chciałbyś jeszcze dla nich dodać?
Ja tylko powiem, jak się dostać do naszego klubu. Szukajcie nas na Facebooku, mamy tam swoje strony, Klub PoeciliaReticulata. Możecie też dzwonić po prostu do Miejskiego Ogrodu Zoologicznego w Płocku i szukać takiego gościa, który się nazywa Krzysztof Kelman i chętnie z wami porozmawia i powie, co zrobić, żeby wstąpić do klubu i jak to zrobić. Możecie tutaj poznać właśnie hodowców tych z górnej półki gupików, nie tylko polskich, ale z całej Europy. No a przesłanie jest takie, no, jeżeli nie będziemy się bawić biologią, akwarystyką, będziemy siedzieli tylko, nie wiem, w jakichś urządzeniach mechanicznych i tak dalej, nie będziemy, to się odhumanizujemy zupełnie, nie będziemy widzieli tego piękna przyrody, piękna biologii. Ja powiem tak, wyrzućcie telewizor, a załóżcie sobie akwarium. To naprawdę będzie dla waszego zdrowia i fizycznego, i psychicznego bardzo dobre. Proszę mi wierzyć.
I jeszcze takie ostatnie pytanie. Ile par gupików wystąpiło w tym roku na konkursie? Ile zestawów gupików było?
Zestawów było 206. Niestety 4 były zdyskwalifikowane przez sędziów, ale to jest normalne, to takie rzeczy się dzieją.
Mhm. Tak bywa.
Czyli sędziowanych było 202 zestawy gupików. To jest rzeczywiście bardzo dużo, to już jest taka wystawa, jedna z największych w Europie, bo tych wystaw jest kilka w Europie. Nasza jest zawsze albo największa, albo powiedzmy druga w kolejności.
A takie top 3 z konkursów, to gdzie to się odbywa? Nasz tutaj Płock i co jeszcze?
Ja bym nie chciał nikogo wyróżniać, natomiast powiem tylko tak.
Okej.
Powiem, gdzie są kluby gupikowe.
Mhm.
Szwecja, Norwegia, Wielka Brytania, Francja, Belgia, Holandia, Niemcy, Austria, Włochy, Polska, Słowacja, Węgry, Bułgaria, Turcja, a nawet Ukraina. Także w tylu krajach są w tej chwili kluby gupikowe w Europie.
I jak wiemy, my jesteśmy najlepsi, a kto jest w tym roku drugi?
A drugiego to jeszcze nie policzyliśmy.
A.
Nas interesuje zwycięzca i mamy w tym roku w naszym klubie podwójnego mistrza Europy.
Okej, tak.
Żartuję sobie troszeczkę, ale oficjalne wyniki to będzie ustalał, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy, bo Mistrzostwa Polski to oczywiście klub PoeciliaReticulata ogłasza. Jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy, ogłasza taka międzynarodowa europejska organizacja Internationales Curatorium Guppy Hochzucht, pod egidą której prowadzone są to Mistrzostwa Europy, której jesteśmy członkiem i która skupia w całej Europie ponad 40 klubów gupikowych z tych wszystkich krajów. Oni, myślę, że w ciągu najbliższego miesiąca ogłoszą właśnie oficjalnie cały skład, wszystkie wyniki Mistrzostw Europy. Taką fajną stronę internetową można sobie zapamiętać, to jest ikgh.org. I tam są wszystkie dane na temat gupików, na temat tego, jak się ocenia, jak wyglądają, ile jest klubów, ile jest sędziów. Tam są wyniki wszystkich wystaw, nawet każdego zbiornika, który był sędziowany w Europie w danym roku, a także historyczne wszystkie wyniki przez kilkadziesiąt lat Mistrzostw Europy, które się odbywały.
No to chyba się dowiedzieliśmy już wszystkiego o konkursie Gupika. Wszyscy moi widzowie, zapraszam Was do zapisania się do klubu. Ta przygoda może się zacząć w tym roku. Weźcie udział w przyszłości w konkursie, a na początek może proponuję zapisanie się do klubu, zaczęcie przygody z jedną, dwoma parami, potem większej ilości gupików, bo czym nas będzie więcej, będzie na pewno weselej. Żeby życie było mniej szare i jak na zewnątrz pada deszcz, moglibyśmy zobaczyć piękny świat gupikowy, to trzeba mieć gupiki w domu, więc wszystkich zapraszamy do zapisania się do klubu. To pierwszy krok, żeby wejść w ten ciekawy świat, no i poznać ciekawych ludzi.
Ja wszystkich oczywiście zapraszam do udostępniania tego filmu, subskrypcji, komentowania oczywiście. Ja też chciałem podziękować tutaj Krzysztofowi za poświęcony czas, bo jednak 20 minut rozmowy ze mną może być męczące.
Oj tak, może być, może.
<laughs>
Potwierdzam.
Więc co roku niestety ma taki trudny czas, że musi tutaj usiąść i coś powiedzieć, ale on jako...
Na szczęście ja tylko mówię, a inni członkowie klubu pracują, także spokojnie, dzielimy się robotą.
No i co? No i zapraszam wszystkich do akwarystyki. Bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.
Dziękuję bardzo.
Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych.